Proszę pana prezydenta Andrzeja Dudę o złożenie przysięgi. Proszę wszystkich członków Zgromadzenia Narodowego o powstanie. Proszę pana prezydenta o powtarzanie za mną roty przysięgi. Obejmując z woli narodu urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej,
Obejmując z woli narodu urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej,
uroczyście przysięgam,
uroczyście przysięgam,
że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji,
że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji.
będę strzegł niezłomnie godności narodu,
Będę strzegł niezłomnie godności narodu,
niepodległości i bezpieczeństwa państwa,
niepodległości i bezpieczeństwa państwa,
o dobro ojczyzny oraz o pomyślność obywateli
a dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli
będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem.
będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda, złożył wobec Zgromadzenia Narodowego przysięgę przewidzianą w artykule sto trzydziestym Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję. Bardzo proszę.